Siema, siemanerko, y, z tej strony Nikodem i Antek. Dzisiaj gramy sobie...
Dzień, dzień dobry.
Mhm. Y, dzisiaj sobie gramy w taką gierkę.
Nowa. Nową gierkę nagrywamy. To jest...
Tak, na tym kanale jest nowa. No dobra. Tu już widzę, że Antek ma całkiem dobrze zrobione wszystko. Mm.
No, Niko, Niko na ten. Na Mikołaja dostał nowy telefon. I, a na tym pierwszym telefonie przed tym nowym, no miał po prostu też tą gierkę i był lepszy ode mnie. A ja go teraz wyprzedziłem, bo już tamtego telefonu nie ma, tylko ma ten nowy. Ja już go wyprzedziłem w tej gierce. Dawno.
No tak, dobra, tu mamy nowe do odebrania. Dobra, zobaczmy sobie tu na gry. Czy można ulepszyć, więcej będziemy zarabiać.
Dobra.
Yy, gra ogólnie jest taka dość fajna.
No fajna.
Jezus.
Nie za często w nią gram, ale no fajna jest. Zazwyczaj gram w Brawla lub w Dino Park.
Właśnie, następny odcineczek możliwe bardzo, że z Dino Park, bo tam dużo się pozmieniało.
No, kiedyś, kiedyś ostatnio jak nagrywałem, to miałem bardzo słabe konto, a teraz mam takie dobre, że nie uwierzycie.
Więc okej. Jeszcze coś tu możemy zrobić, bardzo fajnie, że możemy coś tu porobić fajnego.
Uuu, aż trzy gry.
Dobra, takie. I ogólnie, no, gra jest ogólnie trochę nudna. E, jeśli nie ma co robić, to już jest wszystko kupione.
No, za dużo to się nie można robić. Nie można tu robić za dużo.
Dobra. Ale fajna gra.
E, tu masz też za reklamę.
O, tu możemy.
No, fajna gra.
No to jest, to są minusy akurat tej gry. O, co to za gierka? Nie wiem, dobra. Jezus, ja nie umiem tego zrobić. Nie no, wiedziałem ja, że tak będzie.
Dobra.
Jeszcze chwila. No i zobaczymy, zobaczymy. Antek sobie teraz wyszedł z pokoju. Dobra. X. Mamy pięćdziesiąt dwa tysiące na ten moment. I dobra. Możemy sobie coś fajnego tu. Tutaj nie będziemy raczej szaleć. Fajnie by było te gry yy, pozarabiać na nich trochę. Tu możemy jedną sobie o sprawić jeszcze.
No i okej. Może zbierajmy mu na monitor. Ym,
Wróciłem.
tak, Antoni wrócił. Czekamy, czekamy cały czas. Zarabia nam, jak widzicie, sto sześćdziesiąt dziewięć yy, złotych. No i tak ogólnie jest ta gra. Nie mamy jeszcze go jakiegoś mega dobrego. Teraz będziemy zbierać prawdopodobnie na monitor.
Ym, powtarzam któryś raz.
No i
Ym, w ostatnim odcinku też powtarzałem, że ym, sto lajków w górę i pokazuję twarz.
dokładnie. No to zobaczymy. O, jest coś. Możemy zrobić taki szybki skrócik. Aha. O Jezu, co tu się stało?
Ym, zobaczycie, jaką mam piękną obudowę. No więc polecamy gierkę.
Tak, gra ogólnie bardzo fajna.
Ym, może następny odcinek z tego Dino Parku, a jeszcze następny odcinek może będzie z tych autek, bo z nich nam jednak najlepiej wychodzą odcinki, nie?
Jezu, dobra. Jezu, wiedziałem, że tak będzie.
To czemu to robisz? <laughs>
No właśnie nie wiem, nie wiem po co tak robię. Mm, Okej, mamy już na ten monitor dla niego nie mam za go za pięćdziesiąt cztery tysiące. Hmm, i teraz ogólnie nie, nie będziemy na odcineczku się nudzić, będziemy kupywać sobie gry, na których będziemy właśnie zarabiać więcej.
Mm.
Mm, dobra, ulepszymy sobie może tu dość lepiej. O, tu jest dość tanio. Okej. Okay. Jak widzicie, już zarabiamy yy, sto siedemdziesiąt jeden.
sto siedemdziesiąt jeden złotych.
Więc myślę, że... O, akcja. Aha, Jezu, ja tego nie umiem robić.
Ym, to,
Klikam, H.
ym, to jest takie coś, że on ma na przykład wywiad.
Tak, i tu, tu w sumie nie musicie jakiegoś... No.
No, ten wywiad jest łatwy, tylko trzeba tu klikać różne rzeczy. To. Ale tak to to jest no fajna.
No to jest trochę słabe.
Fajna gra.
Akurat, że trzeba obejrzeć tą reklamę. No, to jest słabe, strasznie słabe.
No ale co? Fajna gierka. Tylko że często, bardzo często reklamy, no.
Dobra, obejrzymy teraz tą reklamę i myślę, że będziemy kończyć ten odcineczek.
No, dokładnie.
Zobaczymy, co tam kupimy. Odcineczek następny z tej gry będzie już z nowym monitorem. Jak kupimy naszemu hipkowi. Aha, X, sik. Dobra.
No i mamy.
Dostaliśmy pięćdziesiąt jeden tysięcy, okej. Więc tak jak mo... Nie, pięćdziesiąt dwa, dobra. Y... Jeszcze nas tu nie stać. Ajajaj, chwilkę. Poczekajmy. Mm, ulepszymy mu jeszcze raz ten monitor. No i chwila.
O, już.
I już właśnie, o.
Tylko jeden raz możemy. No, następny, w następnym odcineczku już będzie nowy monitor.
No i okej. Dokładnie.
Yy, tu jest taki biały, a w następnym odcineczku nie wiem, jakiego koloru będzie. Ale wiem, że będzie tak samo fajny jak ten i będzie tak samo fajny jak ta gierka.
Mm, więc żegnamy, żegnamy was wszystkich.
Pa, pa!
Cześć!